Cześć, witam was widzowie w kolejnym odcinku z serii Eksplorujemy Nieznane Posesje. Dzisiaj okazało się, że ci ludzie, którzy ostatnio prawie mnie przyłapali w ostatnim filmie, prawie że, tak dokładnie mnie przyłapia, przyłapali, są teraz na polu. A więc ja miałem czas, by się dostać do miejsca, gdzie ostatnio skończyliśmy, a więc chyba co, wychodzimy. Dobra, idziemy. Idziemy. Powolutku. Tu jest ten pies. Musimy się jakoś przedostać do miejsca, w którym byliśmy ostatnio. Najłatwiej chyba to będzie zrobić tędy. Kurczę, przed nagraniem filmu było być na klucz zamknięte. O kurde. Dobra, ja uciekam. Kurczę, było sobie faktycznie wziąć wcześniej bluzę, zanim jak wychodziłem tutaj, by film nagrać. A więc jak będę tak drżał, ty brrr, to ja przepraszam, to moja wina, bo mi zimno. Dobra, idziemy. Jakiś gołąb na kominie. Nie wiem. Tam są jakieś dzieci. Tam chyba jest właściciel części tej posesji, nie wiem. No bo w końcu to są sąsiedzi. Ale ja na razie muszę się pół... Ja na razie idę tędy. O kurwa, jak mi zimno. I zobaczymy, czy ktoś tam jest. Uuu, jak mi zimno. Nie wiem, czy czasami nie wrócić tam na swoją posesję i nie wziąć tej bluzy. Czekajcie. Bo ja muszę teraz przejść dwa kilometry, by po nią wrócić. Widzimy się za chwilkę chyba, bo mi zimno. No to co, widzimy się za chwilkę. U mnie to będą dwie chyba godziny. A u was sekundka. Uff. Wróciłem już, powiem tyle. U mnie to były dobre dwie godziny, tak jak wtedy mówiłem. Przynajmniej jest mi cieplej, mam teraz bluzę. Jest o wiele lepiej, a więc możemy przechodzić do dalszego challenge'u. Dziś spróbujemy przetrwać piętnaście minut, nie tak jak w ostatnim filmie, gdzie oszukałem i zrobiłem dziesięć. Wtedy było przynajmniej jeszcze ciepło, a ja teraz na, na zimnocie jestem. Jest tu ten samochód. Patrzcie, nie ma tu tego samochodu. No więc co, ja idę chyba. Idziemy. Ja znowu w kapciach. Bianki. Może by tak czasem jedną tak. <laughs> Nie, dobra, taki nie jestem. Dobra, chyba ktoś tam jest. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja się przestraszyłem.
O kurde. To kapci mi się powietrze nabrało i tak zrobiło. Ja idę. Bo ja słyszałem wcześniejszą rozmowę. Ja się tędy przejdę. I to był wróbel. Boję się wszystkiego. Jestem na nie swojej posesji. Idziemy dalej. Jest tu ktoś? Chyba. Czy nie? Fiu, nikogo nie ma. Pchew. Wróble. Czekajcie. Nie wiem, czy czasami kogoś tu nie ma. Nie ma. Okej. Droga wolna. To jest nasze miejsce, w którym byliśmy ostatnio. Dobra, mogę mówić normalnie. To jest nasze miejsce, w którym byliśmy ostatnio. I tutaj... No tu wam pokazywałem, teraz też mogę pokazać bok bobru. Jak pięć łapek pod y, tamtym filmem, który wcześniej nagrałem, a może dwie pod tym, to eksplorujemy ta... Nie, dobra, niech będzie fair. Pięć pod tamtym eksplorujemy tą. Pięć pod tamtym eksplorujemy tą. A dalej wymyślę. Dobra, idziemy. Czy ktoś tam jest? Kogoś widziałem. Czekajcie, czekajcie, ktoś tam jest chyba. Czy to była moja zbita jakaś? Idźmy, chodźmy to sprawdzić. Chodźmy to sprawdzić. Pszczoły latają dużo. Dużo pszczół tu jest. Dobra, żeby się nie skuć. Ała. Ale to kuje mocno. Nie polecam. Ktoś tam jest? Nie. Ja słyszałem jeszcze, zanim włączam odcinek, słyszałem, ja stałem pod oknem. Tak się schowałem, skuliłem i stałem. Dobra. Ale to teraz jest serio. Co prawda to jest niemożliwe, ale jak to zrobicie, to ja to zrobię. Pokażę swoją twarz. Jak pod tym filmem będzie sto pięćdziesiąt łapek w górę, to pokazuję twarz. Naprawdę opłaca się. Dobra, ja idę. Zresztą już i tak wam wczoraj rękę pokazałem. Teraz też lewa i prawa. Ktoś tam jest w końcu, czy nie? Bo ja mówiłem wcześniej, że pole to nasze bezpieczne miejsce. A więc to chyba jest bezpieczne miejsce. To są... Nie moje jest wszystko, od razu mówię. Ja następnym razem mogę wam pokazać swoją posesję i pokazać wam, że to jest moja. Normalnie sobie wejdę do środka i tyle. A tutaj, a w sumie Pójdę pod okno domu. Może pod oknem zrobię coś takiego, że tam zajrzę i wszystko wyjdzie na jaw. A może wejdę i do domu? Nie wiem. Szkoda, że to nie jest streamek. Ale i tak wszystko będzie ok. Ja się postaram mieć wszystko pod kontrolą. Co prawda ja nawet nie montuję swoich filmów, bo mi się nie chce. A co mi tam? Nie no, ale ja się staram je zmontować od razu, jak nagrywam, że nie biorę jakichś paczek typu YouCut albo jakieś tam inne, tylko staram się bardzo dobrze nagrać, bym wcale nie musiał montować. O, a tak w ogóle tu są te czereśnie, który, gdzie byłem w ostatnim odcinku. Zjem sobie jedną. Zdrowe są. Polecam czereśnie. Kolejarz Dominowski, no bo nie podam, jak się nazywam. O. No to robi wrażenie. Albo następnym razem nagram po prostu z kolegą film. Chociaż nie wiem, spróbujmy pójść znowu na podwórze. Pies się na mnie patrzy. Ja się boję tego psa, bo ja myślę... Dobra, poszedł sobie. To co? Wchodzimy. Niezamknięte coś. Po cichutku musimy się zachowywać. Powiedział, co wiedział. To było głośne. Drzwi są otwarte do domu. Ej, jest niebezpieczne. A ja cię mogę pogłaskać? Mogę cię pogłaskać? Mogę cię pogłaskać. No w sumie ja tędy często rowerem przejeżdżam, może mnie znasz już. Nie wiem. Huśtawka.
A może ja nie powinienem tak rozchodzić, bo to nie moje podwórze. Może ja tak nie powinienem. Nie wiem, zostawię jakiś znak po sobie na... Yy, to się pohuśtałem. Dobra. Pójdźmy na trampolinę. Mi się coś zdaje, że to drugie dziecko jest sobie w domu i sobie gra. Tak mi się wydaje. Co się dzieje? Nie wiem. Zdejmę kapcie może. Uch. Zarąbiste wy. Ale fajne. Będę się powoli zachowywał. Hm. Jeden legendarny skok. O kurde, uciekam, uciekam. Dobra. Następnym razem robię challenge, tutaj sobie będę skakał. Co ty robisz? O kurde. Plantacja kartofli. Śmieszne. Śmieszne to. Mm, fajnie jesteś. Fajnie jesteś. Dobra. Trzeba się zająć poważnymi sprawami. Czyli czymś takim. Dobra. To co? Idziemy. Ej, bo tam jakiś samochód jedzie. Co to jedzie? Jak się okazuje, że, jak się okaże, że to ta osoba, która tam, y, która była w ostatnim odcinku, to ja mam przerąbane. Nie mów. Nie, czekajcie. Mm, takim autem. Przecież ja mam takie auto. Więc pewnie ktoś, pewnie jakiś gości będę miał. Chociaż ja nie mam czasu, teraz nagrywam odcinek dla was. Nagrywam odcinek dla was i poczekajcie, muszę zrobić przerwę. Okej, nic takiego się tam nie wydarzyło. No i po prostu musiałam na chwilę zastopować, bo mi kapeć jeden zleciał. Tam stoją rowery. A może czekajcie. No. Trąbił na tym C M K.
Bo jakbyście chcieli wiedzieć, ta miejscowość, w której ja teraz jestem, jest oddalone kilka, tak dokładnie yy, za jeszcze takie trzy pagórki i jest tam cemka, jakie się po zero dziewięć jedzie. Przynajmniej dobrze, że to nie są szczekociny. To nie są szczekociny przynajmniej. Choć... O, w mordę, jeden, jedna osoba. Uciekam. Mam takiego run for your life. On, tam chyba ktoś dzwoni na policję. Nie wiem, boję się. Tam ktoś chyba na policję zaczyna dzwonić, nie wiem. Spierdykam do domu. Spierdykam do ich domu. Zobaczymy, no bo może tam mnie nie znajdą, tam jest dużo pokoi. Ostatnio byliśmy przy tamtym pokoju, a teraz wchodzimy do chaty. Dobra, jesteście gotowi? Wow. Halo? Co się tu dzieje? Co to ma być? Czego tu jest Roblox? A czego tu telewizor? Piecyk mają? Ja tak nie powinienem robić. Czekajcie, ja stąd uciekam. Wieje. Dobra. A więc co mogę powiedzieć? No to chyba tyle z tego odcinka. Zostawcie pięć łapeczek. No to